So what's the big mystery with the Bolivian situation?
Co to za tajemnica z tą Boliwią? Powiesz mi, co się wydarzyło u Sosy?
You gonna tell me what happened with Sosa or what?
A lot of bullshit that would happen.
Kupa gówna. To się wydarzyło.
Politics.
Politycy.
<clears throat> Okay. I want you to stay down here for a while.
Zostawię cię na kilka dni. Pilnuj interesów.
Run things for me.
W przyszłym tygodniu lecę do Nowego Jorku.
I gotta go to New York next week. Okay?
Fuck this. I don't like it, man.
Nie podoba mi się to.
I don't like this at all, okay?
Ani trochę.
You don't like it?
Nie podoba ci się?
Okay. You're the one that got me into this mess in the first place, you know that?
Sam mnie w to wszystko wpakowałeś.
Oh, yeah?
Yeah, with that fucking Seidelbaum.
Naraiłeś mi pieprzonego Zajdelbauma.
All right.
With Seidelbaum.
A co on ma wspólnego z Sosą?
Man, what does Seidelbaum have to do with Sosa?
Jak ich powiązać?
Eh? How do you connect those two?
Why don't you eat your food?
Dlaczego nie jesz?
I'm not hungry.
Nie jestem głodna.
You're not hungry?
You even know about the trial?
Interesuje cię twój własny proces?
What did you order it for?
To po co zamówiłaś?
I lost my
Straciłam apetyt.
You even know that Sheffield said he can get you Eh?
Wiesz, że Sheffield załatwił ci odroczenie?
Is this it?
To tyle.
This what it's all about, man?
O to chodzi w życiu?
Eating, drinking, fucking, sucking, snoring, then what?
Żeby pojeść, popić, popieprzyć, possać i poniuchać? O to chodzi?
Tell me. Then what?
Powiedz mi.
You're 50,
Nagle stuka ci 50, masz wielki brzuch
you got a bag for a belly, you got tits, you need a bra, they got hair on them, you got a liver, they got spots on it, and you're eating this fucking shit.
i takie cyce, że potrzebny ci stanik. Owłosioną klatkę piersiową, rozwaloną wątrobę, a na rękach plamy wątrobowe.
And you're looking like these rich fucking mummies in there.
Jesz to gówno, które tu podają i wyglądasz jak inne bogate mumie.
Could be worse, you know.
Nie jest tak źle, mogło być gorzej.
This what it's all about?
Tylko o to chodzi? Nie dręcz się.
This what I work for?
Po to harowałem jak wół?
Go on, you. Look at that.
Patrz na nią.
A junkie.
Ćpunka.
I got a fucking junkie for a wife.
Mam ćpunkę za żonę.
Don't eat nothing.
Nic już nie je. Śpi cały dzień w maseczce na oczach.
Sleeps all day with them black shades on. Wakes up with a quaalude.
Budzi się dzięki prochom.
Don't pick on her, man.
Nie mów tak.
And who won't fuck me because she's in a coma.
Nie chcę się rżnąć, bo jest nieprzytomna.
I can't even have a kid with her, man.
Nie mogę nawet mieć z nią dzieci.
Her womb is so polluted, I can't even have a fucking little baby with her.
Tak się truje, że nie donosi ciąży. Ty draniu. Sukinsynu.
Talk like that, you know?
How dare you talk to me like that?
Jak śmiesz tak do mnie mówić?
What makes you so much better?
Sądzisz, że jesteś lepszy ode mnie?
What do you do? You deal drugs?
Czego dokonałeś? Handlujesz narkotykami i mordujesz ludzi. Piękne osiągnięcia.
Real contribution to human history.
Na pewno przejdziesz do historii.
Tell everybody.
Głośniej, niech się wszyscy dowiedzą.
You want a kid?
Chcesz dziecko? Powiedz światu.
What kind of a father do you think you are?
Jakim byłbyś dla niego ojcem?
You're gonna drive him to school in the morning?
Będziesz je odwoził do szkoły?
Are you even gonna be alive by the time the kid goes to school?
A może zginiesz, zanim skończy 6 lat?
You don't even know how to be a husband.
Czy ty wiesz, co to znaczy być mężem?
Shut up!
Zamknij się.
Without having thoughts hanging around all the time.
Po naszym domu zawsze kręcą się podejrzane typki.
I have Nick the pig as a friend.
Moim jedynym przyjacielem jest ten wieprz, Nick.
What kind of life is that?
Co to za życie?
Can't you see
Widzisz, co się z nami stało?
what we're becoming?
Wszystko przegraliśmy. Niczego nie wygraliśmy.
We're not winners.
You go home, you stone.
Idź do domu, naćpałaś się. To ty jesteś pijany.
Okay, get out of here.
Zabierz ją stąd.
No, I'm not going home.
Nie wrócę do domu ani z tobą, ani z nikim innym. Wrócę sama.
I'm not going home with anybody. I'm going home alone. I'm leaving.
Odchodzę.
I don't need this shit.
Przejadło mi się to.
I'll walk you out.
Odprowadzę cię. Złapię taksówkę.
Let her go, let her go.
Niech idzie.
Another Quaalude, you're gonna love me again.
Łyknie coś i znowu mnie pokocha.
We're looking at.
Na co się tak gapicie?
You're all a bunch of fucking assholes.
Wszyscy jesteście dupkami.
You know why?
Wiecie dlaczego?
You don't have the guts to be what you want to be.
Bo nie macie odwagi sięgnąć po to, czego chcecie.
You need people like me.
Potrzebni wam tacy jak ja.
You need people like me so you can point your fucking fingers and say, that's the bad guy.
Zawsze możecie pokazać mnie paluchem i powiedzieć, to zły człowiek.
So,
I co z tego?
what I make you?
Dzięki temu jesteście lepsi?
Good? You're not good.
Wcale nie.
You just know how to hide,
Ale umiecie się ukrywać i kłamać.
how to lie. Me, I don't have that problem.
Ja nie mam takiego problemu.
Me, I always tell the truth,
Bo zawsze mówię prawdę.
even when I lie.
Nawet kiedy kłamię.
So say goodnight to the bad guy.
Powiedzcie dobranoc złemu człowiekowi.
Come on. The last time you're gonna see a bad guy like this again, let me tell you.
Ostatni raz macie okazję zobaczyć kogoś takiego.
Come on. Make way for the bad guy.
Miejsce dla złego człowieka.
There's a bad guy coming through.
Uwaga, idzie zły człowiek.
Better get out of his way.
Lepiej zejść.